Jednym z głównych powodów, dla których podobnież nie warto było kupować TheA500, jest fakt, lub raczej był fakt, że na tym sprzęcie możecie uruchamiać tylko gry z Amigi. I faktycznie do niedawna była to prawda, bo kupując w sklepie nowe TheA500, które kosztuje w tym momencie około 550 zł, otrzymywaliście co prawda przepiękny produkt, wyglądający toczka w toczkę jak taka malutka, śliczna Amiga 500, ale tylko ograniczony do w miarę częściowo zamkniętej architektury przygotowanej przez jego twórców. Mówię tutaj o częściowym zamknięciu architektury, ponieważ nie jest ona tak do końca zamknięta. Albowiem możecie za pomocą pendrive'a i wbudowanego tutaj emulatora Amiberry uruchomić praktycznie każdą grę z praktycznie